I witajcie, to pierwszy odcinek z pokazywania, jak zarabiać w Pixel Worlds. Pierwszą rzeczą jest sprzedawanie tutaj rzeczy, ale to chyba każdy wie, bo no to każdy wie chyba. Drugą rzeczą jest... Mam przynęty? Drugą rzeczą jest łowienie. Zaprezentuję, żeby idziecie tutaj, wchodzicie na Fishing 101 albo na jakikolwiek inny świat, na którym jest woda. I tutaj możecie łowić. Żeby łowić, potrzebujecie wędki. Niekoniecznie tutaj może być taka darmowa. I potrzebujecie przynęt. To jest taka podstawowa z dżownicą. Zostawcie łapkę w górę i lajka. Teraz czekamy. Tu inni łowią, widać. Czasem można się naprawdę zanudzić. Niestety to jest chyba taki moment. O! I teraz robicie dokładnie to, co ja. Czasem ryby są takie szybkie bardzo i nie uda się ich złapać. Wtedy po prostu nie uda się ich złapać. Kiedy będzie cały pasek na dole, to klikacie znowu ten przycisk, kiedy będzie zielony i się pokaże napis strike. No i wtedy możecie kliknąć przycisk i złowić rybę. Czasem może też wam wypaść coś innego, na przykład jakaś skrzynka albo gem pouch. Potem jak macie już ryby, to sprzedajecie je tutaj i macie diaksy. Kolejnym sposobem na liście, tak jakby można to ująć, to jest kopanie. Tak, kopanie to chyba jedno z najpopularniejszych rzeczy. Potrzebujecie do tego kilofa. Niekoniecznie takiego, możecie mieć jakiś inny. Idziecie. Ja do pierwszego levela można odblokowywać klucze, tam wszystko ogarniecie potem, jak będziecie grać. A ja wam tu powoli wytłumaczę. To jak zbieracie, to wam się napełnia tutaj taki pasek, tak jakby.
Tutaj kopiecie. Kilofem się kopie najszybciej. Nawet jeśli macie jakąś super broń, to kilofem się kopie najszybciej te bloki. Tutaj macie takie coś. Jak bierzecie tego 100, to potem możecie wymienić na klucz. I tak kopiecie, kopiecie. Aż znajdziecie dużo rzeczy. Niestety w kopalniach też są potwory, które mogą was atakować. Jak zginiecie, to musicie zaczynać całą kopalnię od początku, ale rzeczy wam się zapiszą, więc... Tu mamy takie coś, takie rudy warto zbierać, bo to właśnie to jest sposób na zarobienie, dlatego, bo te rudy można wymieniać na diaksy. Niestety jak macie pełny ekwipunek, to na nie za wiele wam się to zda, ale... Ja jak ten klucz zdobywam, to ja go sprzedaję. Bo na PWE. O PWE mówiłem. I ja tak sobie kopię. A znajdę jakieś w miarę ciekawe rzeczy. I na dole też, nie wiem czy wiecie, na dole jest wyjście. Jeżeli znajdziecie wyjście, to nie wiem co się robi. Jest osiągnięcie za wyjście ileś tam razy z kopalni bez śmierci. Więc no po prostu jak znajdziecie wyjście, to warto lepiej wyjść niż ten czekać. Nietoperz. I muszę wyrzucić coś z ekwipunku. Hop. Trochę ciemno tu gdzieś jest chyba. Tam był potwór. Tam był potwór. Tu sobie weźmiemy, zabijemy nietoperza. To, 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 to. Najlepiej chodzić po jaskiniach. Ten spowolni jak trafi. To ja zrobię cięcie i widzimy się, kiedy wyjdę z kopalni.
A więc zginąłem i teraz opowiem wam o reszcie. Tutaj kilof też ma swoją wytrzymałość. Możecie ją naprawiać o tutaj. Możecie kupować Repair Kity ty albo kolejne kilofy. Na PvE nigdy nie kupujcie kilofów, dlatego, bo mogą być one już wykończone na maksa i to się po prostu nie opłaca. Tutaj, a i nie uderzajcie nim w jakiś inny sposób, bo one mają wytrzymałość swoją. Kolejny, trzeci sposób zrobimy, jeżeli zrobimy w kolejnym odcinku. Tak, następny sposób i może też, nie wiem, coś na tym odcinku się zrobi. Poza tym, że pokażę kolejny sposób. Albo pokażę tylko kolejny sposób. Ok, pa, zostawcie łapkę w górę.